Czytanie z księgi proroka Izajasza. W owym dniu Pan zastępów przygotuje dla wszystkich ludów na tej górze ucztę z tłustego mięsa, ucztę z wybornych win, z najpożywniejszego mięsa, z najwyborniejszych win. Zedrze on na tej górze zasłonę, zapuszczoną na twarzy wszystkich ludów i całun, który okrywał wszystkie narody. Raz na zawsze zniszczy śmierć. Wtedy Pan Bóg otrze łzy z każdego oblicza, odejmie hańbę swego ludu po całej ziemi, bo Pan przyrzekł. I powiedzą w owym dniu: oto nasz Bóg, ten, któremuśmy zaufali, że nas wybawi. Oto Pan, w którym złożyliśmy naszą ufność. Cieszmy się i radujmy z Jego zbawienia. Albowiem ręka Pana spocznie na tej górze. Oto Słowo Boże.
Po wieczne czasy zamieszkam u Pana. Po wieczne czasy zamieszkam u Pana. Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie. Pozwala mi leżeć na zielonych pastwiskach. Prowadzi mnie nad wody, gdzie mogę odpocząć. Orzeźwia moją duszę. Po wieczne czasy zamieszkam u Pana. Wiedzie mnie po właściwych ścieżkach, przez wzgląd na swoją chwałę. Chociażbym przechodził przez ciemną dolinę, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Kij Twój i laska pasterska są moją pociechą. Po wieczne czasy zamieszkam u Pana.
Stół dla mnie zastawiasz na oczach mych wrogów. Namaszczasz mi głowę olejkiem, kielich mój pełny po brzegi. Dobroć i łaska pójdą w ślad za mną przez wszystkie dni mego życia i zamieszkam w domu Pana po najdłuższe czasy. Po wieczne czasy zamieszkam u Pana. Alleluja, alleluja, alleluja. Oto Pan przyjdzie, aby lud swój zbawić. Błogosławieni, którzy są gotowi wyjść Mu na spotkanie. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
Z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus przyszedł nad Jezioro Galilejskie, wszedł na górę i tam siedział. I przyszły do Niego wielkie tłumy, mając ze sobą chromych, ułomnych, niewidomych, niemych i wielu innych, i położyli ich u nóg Jego, a On ich uzdrowił. Tłumy zdumiewały się, widząc, że niemi mówią, ułomni są zdrowi, chromi chodzą, niewidomi widzą, i wielbiły Boga Izraela. Lecz Jezus przywołał swoich uczniów i rzekł: żal mi tego tłumu. Już 3 dni trwają przy mnie, a nie mają co jeść. Nie chcę ich puścić zgłodniałych, żeby kto nie zasłabł w drodze. Na to rzekli mu uczniowie: skąd tu na pustkowiu weźmiemy tyle chleba, żeby nakarmić takie mnóstwo? Jezus zapytał ich: ile macie chlebów? Odpowiedzieli: 7 i parę rybek. Polecił ludowi usiąść na ziemi, wziął te 7 chlebów i ryby i odmówiwszy dziękczynienie, połamał, dawał uczniom, uczniowie zaś tłumom. Jedli wszyscy do sytości, a pozostałych ułomków zebrano jeszcze 7 pełnych koszów. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie.
Panie Jezu, kiedy Ty siedziałeś na górze, to przynieśli Ci chromych, ułomnych, niewidomych i położyli ich u nóg Twoich, a Ty ich uzdrowiłeś. Położyć u nóg. Panie Jezu, my tak chcemy u nóg Twoich położyć nasze rodziny, nas samych, bo któż z nas nie potrzebuje uzdrowienia? Oczywiście nie jesteśmy niewidomi, chromi, ale któż z nas nie potrzebuje jeszcze uzdrowienia, pogłębienia naszej wiary, żeby w tym opłatku, w którym jesteś ukryty, zobaczyć Ciebie, Twoją moc. Tak, Panie Jezu, Ty jesteś bardzo, bardzo skromny i w tej Twojej skromności ukrywasz wielką moc. A ludzie odwrotnie są słabi, ale pokazują, jakby byli bardzo silni, tak? Chcemy się pokazać silniejsi przed innymi, aniżeli jesteśmy. Ale przed sobą nie możemy ukryć swojej prawdy o sobie. Panie Jezu, może nawet my samych siebie nie znamy, tak jak Ty nas znasz. Na pewno Ty znasz nas lepiej, aniżeli my samych siebie. I tutaj, Panie Jezu, do Ciebie przychodzimy. Przychodzimy. Tak mówi prorok, On na górze zedrze zasłonę zapuszczoną na twarzy wszystkich ludów. Tak, Panie, obyś tę zasłonę podarł, żeby inni w Tobie zobaczyli Boga i to Wszechmogącego. A tak skłonni jesteśmy uznać władzę tutaj ludzką, tych się boimy, a Ty I to, co teraz przeżywamy, to jest wielki strach. Tak, boimy się. Boimy się choroby, boimy się też konsekwencji nieprzestrzegania tych wszystkich zakazów. Właśnie boimy się przyjść. Nie mówię tutaj o nas zebranych, bo jesteśmy, ale sporo ludzi boi się przyjść tutaj do Ciebie na Eucharystię. Bo albo się boją Ciebie, żeby się nie zarazić, albo się boją konsekwencji, bo to naruszenie prawa. Gdyby cały Kościół był pełny, można narazić się na kary. A czy boimy się Ciebie najpierw? Czy ludzie boją się najpierw Ciebie? Panie Jezu, co mamy zrobić, żeby ludzie najbardziej Ciebie się bali, a nie ludzkiej władzy? Jak przekonać? Jak przekonać ludzi do tego, że Ty jesteś Bogiem? Ty jesteś Bogiem. Do Ciebie należy cała władza w niebie i na ziemi i że Ty uzdrawiasz. Modlimy się za wszystkich ludzi o uznanie nad sobą Ciebie, Boga. Ciebie prosimy.
Módlmy się za cały Kościół Święty, aby Pan uzdrowił go i uwolnił od wszelkiego zamętu. Ciebie prosimy.
Ja dzisiaj się modlę 22 dzień nowenny dwóch przyrzeczeń Bożych o zbawienie dla księdza i zdrowie dla księdza Henryka, o powrót o pomyślność operacji. Ciebie prosimy.
We wszystkich intencjach Matki Bożej Ciebie prosimy.
W intencji Ojca Świętego o pokój na świecie, za prześladowanych, za wiarę, za naszą ojczyznę, nasze rodziny, dzieci i młodzież, aby były silne Bogiem. Ciebie prosimy.
Módlmy się za dusze w czyśćcu cierpiące oraz za zmarłych, o których nikt nie pamięta. Ciebie prosimy.
I o pokój na świecie, żeby już nie było żadnych wojen i nawrócenie wszystkich grzeszników i niewierzących na jedyną wiarę katolicką. Ciebie prosimy.
I za braci Michała, Jacka i Franciszka i ich rodziny, błogosławieństwo Boże dla nich, aby żyli do końca swoich dni w stanie łaski uświęcającej i tylko Panu Bogu całym sercem służyli. Ciebie prosimy.
Boże Ojcze Wszechmogący, przyjmij od nas te prośby, które Tobie przedkładamy w Duchu Świętym, za wstawiennictwem Matki Najświętszej przez Chrystusa, Pana naszego.